Na tym Fame MMA to ja nie jestem w stanie powiedzieć, że o, zniszczę tego Kacpra, nie ma szans.
No i cześć.
No witam ponownie.
Nie, że my tak zawsze inaczej trochę.
Ja właśnie się zastanawiam, o co ty spytasz dzisiaj.
No to pierwsze pytanie mam takie.
Barcelona czy PSG?
PSG to, że co to jest?
Taki klub, taki klub.
Ja mam inny plan na to, ale dobra, już nie będę poruszać tematów, <clears throat> które negatywnie wpływają na wyświetlenia kanału. Ja mam na to swoje teorie spiskowe.
Tak, dziwne pytanie, jeśli chodzi tutaj Fame MMA. Tutaj,
No bo my właśnie tak zawsze staramy się trochę inaczej niż wszyscy. Sponsorem kanału jest betclic, legalny bookmacher ze specjalną ofertą i konkursami dla pełnoletnich widzów kanału. Link w opisie. Siemanko, cześć, cześć, dzień dobry, witajcie wszystkie Fame MMA-owe świry, ja jestem Zwykły Kibic.
Ja jestem Zwykły Justek.
Moi drodzy Państwo, witamy Was w pierwszej konferencji Fame MMA 9. Wbijajcie oczywiście na kanał betclic Polska, bo tam wiele, wiele więcej materiałów, takie
Takie wywiadziki są takie.
Oczywiście, jeżeli lubicie taką formę wywiadów,
łapa w górę kanał.
i subskrypcja, I piszcie w komentarzach swoje pytania do gwiazd Fame MMA.
Właśnie, na kolejnej konferencji będziemy im zadawać wasze pytania, także piszcie w komentarzach, a my zaczynajmy.
Lecimy, ich pytać na razie z Gawarit paruski czy nie gawarit?
Jeszcze nie gawarit, ale ja staraję.
Ale po polsku.
Po polsku, chyba że chcesz w jakimś innym języku dzisiaj.
Nie, innego nie znam to.
Tak, no ja nie jestem jakimś wielkim fejmem, gdzieś tam.
Jak to nie? Jeszcze nie tak wielkim?
Ja dopiero będę.
Jaką chciałbyś mieć supermoc?
Jestem wielkim fanem serialu Flash. Jestem fanem X-Menów w ogóle.
Wait a minute!
Oj synu! To się nie stało.
W dwóch, trzech słowach? Opisać siebie?
Dobra, jak miałem 11 lat, zacząłem nagrywać Minecrafta, później próbowałem nagrywać vlogi, minęło z 5-6 lat, zacząłem nagrywać z Blowem, później Team X, no i jestem tutaj.
Kiedyś się bardzo interesowałem Premier League, The Championship albo szkocką, pierwszą ligą, a teraz już mniej. A co tam?
A dobrze, a dobrze. <laughs> Odwieczny problem. Messi czy Ronaldo?
Chyba Ronaldo.
A dlaczego? Jakieś uzasadnienie?
Tak, po prostu. Ja nie jestem jakimś fanem piłki. Messi też spoko, to nie jest tak, że Messi to wiesz.
Messi czy Ronaldo?
Ronaldo.
Okej.
Odwieczne pytanie, Messi czy Ronaldo?
Kiedyś powiedziałbym pewnie Messi, teraz powiem Ronaldo, to powiedzą, że skaczemy, więc poskaczmy trochę.
Messi czy Ronaldo?
Chyba Messi.
Messi czy Ronaldo? Odwieczne pytanie.
Ja to tam, wiesz, patriotycznie za Lewandowskim. Szkoda, że karnego ostatnio nie wykorzysta. Mam nadzieję, że to jakoś tam... Znaczy on ma mocną psychikę, to nie wpłynie na pewno na niego.
Messi czy Ronaldo?
Nie wiem, stary. Przestałem kibicować, śledzić od jakichś 2 lat, jak już nie gram.
Ale musisz wybrać.
Ale generalnie zawsze byłem większym fanem Ronaldo.
Ronaldo czy Messi?
Nie interesuję się tym szczerze.
Po środku.
Ale jakbym miał już obstawić, to nie wiem, to załóżmy niech Ronaldo.
Cristiano Ronaldo albo Leo Messi.
Messi reklamował lejsy, to jest taki nie za ciekawe z wyglądu, więc Ronaldo, ale to też nie mój typ, więc w sumie to żaden. Elo.
Okej, elo.
Jest kolejka do mnie teraz, słyszałem, się dopchał jeden, niejaki Zabielski, więc zobaczymy.
Zdradź nam proszę, jak to było, że jednak ty się tam znalazłeś.
Słuchaj, dosłownie ja też jestem trochę w szoku, że tutaj jestem. Wczoraj dosłownie 22 dostaję telefon od Boxdela i mówi do mnie: siema Filip, czy chcesz zawalczyć na gali? Jak to, na jakiej gali? No na gali, tylko problem jest w tym, że musisz podjąć decyzję do 24, a konferencja jest jutro, a walka za miesiąc. A ja tak do niego: człowieku, nie ma opcji, no gdzie, jak ja się przygotuję w 20 dni? Nie, no nie, nie, on zastanów się jeszcze, zastanów się. No i też nie ukrywajmy, dostałem dobrą propozycję z racji na to, że tak na ostatnią chwilę. Pojechałem do mojego ziomka, który jest trenerem, przegadaliśmy temat, czy da radę mnie przygotować. I co, jestem na tak i po prostu dam z siebie wszystko.
Musisz wziąć jedną cechę od swojej rywalki. Co to jest?
Jejku, nie znam jej na tyle, kurczę.
Ty nigdy nie znasz tych swoich rywalek.
No nie znam właśnie, nie znam.
Kim jest Sylwester Wardęga? W skrócie jakoś tak, najkrótszym.
Twórcą internetowym, no różny content robiłem, no zaczynałem od pranków, czyli takie tam wyskakiwanie z liści, później przez podróże, a teraz się zajmuję komentowaniem rzeczywistości, ale ostatnio nawet niektórzy mnie nazywają, że trochę uprawiam publicystykę.
A w takim razie jakbyś miał możliwość użyć magii, żeby zrobić jakąś, odwalić dziwną rzecz. Co byś zrobił przy użyciu magii? Ja tu mówiłem, że dziwne pytanie.
Bym sobie wyczarował zamek z fosą i bym mieszkał niczym taki średniowieczny szlachcic w zamku.
O proszę. O proszę.
Tak.
Ja czasami nie lubię tłumów ogólnie. Jestem dosyć wyluzowaną osobą, ale gdzieś tam ludzie, jak jest ich za dużo, to mnie męczą.
Także.
I tak nagle robię i mnie nie ma i znikam.
Twój ukryty talent. O którym nikt nie wie, albo może ktoś wie.
No to jak będzie ukryte, <laughs> kurde, jak powiem to?
Właśnie chodzi o to, żeby już nie był ukryty.
No jak, no to nie mogę wam powiedzieć, przecież tu milionowe wyświetlenia nabijecie na tym.
Nie, milionowe nie.
Kim jest zusje?
Cześć, jestem Zusje. Studiuję w sumie teraz psychologię, jestem na drugim roku. Mam pieska, mam mamę, którą bardzo kocham. I tak życie sobie płynie swoim torem. Zaraz w lipcu miną mi 3 lata abstynencji od twardych narkotyków i od alkoholu. I przez te 3 teraz niespełna lata zrobiłam więcej niż przez całe swoje życie. Także mega. Nie pijcie, nie ćpajcie, nie kupujcie dopalaczy z neta.
A powiedz mi, jak tam granie na konsoli idzie? Bo gracie dalej coś na konsoli, czy nie gracie?
Przeszłyśmy całe GTA, teraz szukamy nowej gry w klimacie.
Ale GTA wciągnęło.
Wciągnęło, dlatego ja na razie się odsuwam od konsoli jak najdalej, bo muszę trenować.
Jak zaczęła się twoja historia w internecie? Czy to było z ekipą od razu, czy jeszcze może wcześniej jakiś gaming, czy coś? No?
Tak, z ekipą to ruszyło najbardziej. I wcześniej, ale też w sumie z ekipą, tylko może nie całą, co teraz jest. Wrzucaliśmy jakieś głupie filmy z siłowni, które też tam może, nie wiem, 1000 wyświetleń złapały. No ale od siłowni, totalnie od siłowni się zaczęło.
Ale siłownia, ale...
Przede wszystkim jest też treści, przekaz treści też tam jest, a nie jest takie lanie wody, za przeproszeniem, jak to niektórzy mówią, bajdurzenie, tylko rzeczywiście raczej...
Że Klocucha oglądasz?
<laughs> Nie no, bardziej twoje streamy też czasami, ja tam kilkukrotnie się pojawiało.
Podrywajcie dziewczyny, wpadnijcie do mnie na kanał, tam macie więcej porad.
Robiłeś taki film?
<laughs> Nie, nie robiłem, żartuję.
No zrób, stary, może będą wiosy.
Jakbyś mógł tak pokrótce przedstawić swoją osobę, skąd się wziąłeś w tym świecie internetowym?
Wiesz co, ja jestem znany głównie z TikToka, tam nagrywam takie historyjki różne. No i co, jestem generalnie kojarzony bardziej wśród młodych odbiorców.
Jak zaczęła się twoja kariera w internecie? Czy to było od YouTube'a, czy czegoś innego?
Tak. Generalnie zacząłem nagrywać filmy, jak miałem, no już jest taka standardowa, wiesz, taki schemat, zazwyczaj się nagrywa gierki Minecrafta, jak się ma 11 lat.
Gierki.
No coś tam nagrywałem, zawsze nic nigdy nie wychodziło, aż w końcu wyszedł trend, na przykład mówię tak przez 24 godziny, czy mówię nie przez 24 godziny, to 2 lata temu było takie mega popularne i właśnie na tym gdzieś tam sobie poleciałem, nie? I głównie taki family friendly content gdzieś tam, gdzieś content rozrywkowy chwyciło, no i jakoś tam poszło.
Chwyciło.
U mnie to się zaczęło tak w ogóle, że ja prowadziłam kanał na YouTubie z przyjaciółką, gdzieś ten kanał nam wystrzelił, tam około 300 tysięcy zrobił, taki content lifestyle'owy i jednocześnie też trenowałam i rozwijałam swojego Instagrama tak sportowo. Dostałam propozycję walki na gali FFF na Polsacie. No i myślę, że tutaj na Fejmie jestem też przez to, że gdzieś tam pokazałam się pod kątem tym sportowym. I tutaj Fame zaprosił mnie na walkę, bo szukali nowych przeciwniczek, które by pokazały fajny poziom.
W jaki sposób zasłynąłeś w internecie? Skąd się wziąłeś w ogóle?
Jestem hejterem, tak?
Czyli hejtowałeś wszystkich.
Kurde, jak leciało. Kto podszedł, to został zhejtowany. Ja się nie pierdzieliłem, nie? Nie ma tam, że ktoś gorszy, to go nie zhejtowałem, nie? To każdego, każdego.
Każdego, każdego porówno.
Dziękujemy ci serdecznie, zajebiście jak zwykle.
Fajnie.
Super jesteś dziewczyna.
Dziękuję bardzo.
Do mnie to wszystko, dziękuję ci bardzo. Wszystkiego dobrego, powodzenia.